Cześć, z tej strony Bogutka. Cieszę się, że zawitaliście na mój kanał na YouTubie. Mam nadzieję, że spodoba Wam się inspiracja, którą przygotowałam dla Was w ramach inspiracji dla design teamu Scrapboys. Trochę nietypowa jak na mnie kartka, ale zobaczcie, co się wydarzyło. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do zobaczenia.
Powiem Wam, że być członkiem design teamu to świetna przygoda. O tyle mi się podoba, że mogę sobie pozwolić na kombinowanie, na testowanie różnych form, które w normalnych okolicznościach przyrody pewnie bym nie zrobiła. A tak to mam szansę na wyjście ze swojej strefy komfortu i podszkolić swój warsztat. Aby zrobić taką kartkę, należy arkusz papieru A4 podzielić na dwie równe części, następnie zbigować i powstaje nam jedna część, to jest kartka, a druga część, którą właśnie tutaj prezentuję, i ona również jest zbigowana. Co jest najważniejsze, miejsca, gdzie są zaznaczone X-y, muszą być jednakowe. Tak więc na środku wytniemy takie małe okienko. Ja tutaj posłużę się wykrojnikiem trochę na leniucha, ale równie dobrze można to zrobić nożykiem. To okienko pozwoli nam zrobić taką rameczkę i nie wyrzucajmy tej kartki, gdyż ona przyda nam się w późniejszej pracy. Mając już takie okienko i to bigowanie, zaginamy bigowanie z obu stron. Powstanie nam taka rameczka. Tą rameczkę będziemy przyklejać do naszej bazy. Rozkładamy na płasko naszą rameczkę i przyklejamy, smarujemy klejem tylko ten jeden fragment. Zaginamy i musimy tak wcelować, tak wymierzyć to miejsce przyklejone, aby było one równe miejscu zagięcia tej kartki bazy. Tak, czyli środek, zagięcie, o, i powstaje taka rameczka. Mam nadzieję, że to było widać. Drugim elementem będzie to, by kartkę papieru, która będzie naszym tłem, przykleić do bazy. To znów przyklejamy w ten sposób, że zostawiamy około centymetra od prawej krawędzi, nieposmarowane klejem i również tak zaginamy, aby bigowanie nie haczyło nam tej kartki i mogło się spokojnie zamykać i otwierać. Teraz rameczkę przyklejamy właśnie z tej drugiej strony, tak aby ta kartka mogła się zagiąć. Dlatego zostawialiśmy miejsce, gdyż teraz klej nakładamy na tą zewnętrzną część kartki z okienkiem i podsuwamy pod to nasze tło. Możemy w ten sposób zagiąć, aby kartka się zagięła. I właśnie o to chodzi, by kartka mogła się swobodnie zamykać i nic nie odstawało.
Ozdabiamy. Ja już wcześniej wycięłam elementy właśnie z kolekcji Fairy. Stwierdziłam, że sobie ułożę taką historyjkę, że króliczek z wróżką mówią sobie dobranoc, a druga wróżka jeszcze oświetla nam latarenką całą tą scenkę. Myślę, że to będzie taki miły po prostu obrazek. Tuszuję brzegi, aby nie były one białe i nie bardzo rzucały się w oczy. I układam sobie tutaj scenkę. Wyginam elementy, ponieważ nie mogę zrobić tutaj żadnej przestrzennej i takiej warstwowej pracy, ponieważ ta kartka musi się zamykać. Wystarczy lekko podgnieść brzegi elementów do wycięcia, posmarować na środku klejem, żeby te brzegi odstawały i już to da nam takie poczucie troszeczkę takiej przestrzeni i trójwymiarowości. Naklejamy tutaj wróżkę, tak sobie stwierdziłam, że ona będzie tutaj w dobrym miejscu i musimy uważać, że przy zamknięciu tej kartki, żeby żaden z tych elementów nie wystawał poza tą kartkę. Teraz złożyłam tą kartkę na płasko, wróżkę przykleiłam tak, jakby już była ta kartka zamknięta, podkleiłam ciutkę klejem i dokładam dodatkowe elementy. Wróżka będzie nam tą latarnię trzymać i doświetlać, więc trzeba ją dobrze umiejscowić. I ta wróżka jest jakby tym pierwszym planem, a z tyłu mamy plan króliczka z wróżką i jego domkiem muchomorkiem. Aby dodatkowo ozdobić kartkę, musimy również dołączyć pewne elementy. Ja tutaj zdecydowałam się na kwiatki, które tak jakby zamykają tą ramkę. Teraz pora na klejenie i teraz to miejsce pikowania tego drugiego pikowania smarujemy klejem i najłatwiej jest po prostu zamknąć kartkę, sprawić, żeby ona się przykleiła i możemy się wziąć do pracy i ozdabiania wierzchu. Zdecydowałam się na kolejne arkusze, wycinanie kolejnych arkuszy papieru. Zaznaczam miejsca, gdzie chciałabym, żeby ta kartka została obcięta, ponieważ ani nie chcę górnej części zbyt mocnej, ani dolnej, więc po prostu na środku zaznaczyłam miejsca, gdzie powinnam obciąć.
Prostokąt z wykrojnika, element dekoracyjny z bloczka, dwa paski, które wydłużą mi tą kompozycję i będą one nadawały taki kształt. I tutaj możemy lekko pobawić się w warstwowanie. Pierwszą warstwę naklejam bezpośrednio na bazę. Drugą warstwą będzie ten prostokąt wycięty i tutaj używam elementów z tekturki, które mi pozostały z jakichś tam prac i przyklejam to do całości. Stworzy mi to jakby taką pierwszą warstwę i będzie już troszeczkę więcej się na niej działo. Będzie bardziej odstające. Dokładam wróżki, kombinuję z kolorami, jak najlepiej ugryźć temat, żeby wyglądało to jak najbardziej atrakcyjnie i kompozycyjnie, kolorystycznie. Ups, okazuje się, że napisy są w drugą stronę. Obcinam, żeby nie było takich płaskich zakończeń pod kątem prostym, tylko właśnie takie ala chorągiewki. I teraz, aby znów dodać troszkę więcej warstw, ale nie przesadzić, wyginam papiery, przyklejam tylko środek, tylko po środku właśnie nanoszę klej. Dokładam obrazek. Patrząc na to, brakuje mi takiego obramowania do tego obrazka wróżki, więc dodatkowy pasek, który stworzy mi kolejny taki podkład dla obrazka. Nie mówiłam Wam, zdecydowałam się na wróżkę tą taką rudą, gdyż ona będzie korespondować z tą wróżką, którą mam w środku wybraną, ta, która trzyma latarnię. Dokładam parę elementów kwiatuszki, coś mi tu brakuje, więc z arkusza wycinam bukiecik. Niezbyt duży właśnie, żeby nie było przeciążenia tej pracy, ale elementy florystyczne bardzo lubię. I teraz zwróćcie uwagę, jak wycinam. Wycinam to w ten sposób, że nożyczki po prostu dociskam, a obracam kawałkiem papieru, który właśnie wykrawam.
Tutaj decyduję się na kosteczki dystansowe, gdyż fajnie będą one odstawać od właśnie tego elementu. Dodatkowo nanoszę klej, ale tylko po to, żeby mieć, zawsze się śmieję, żeby mieć taki poślizg w razie jakichś niedoprecyzowanego momentu, miejsca. Zawsze mogę przesunąć leciutko po tym kleju, przejechać się. Element w środku postanowiłam, że również ten pasek, który taki został, przykleję coś kolorowego i mogę ozdobić kartkę z lewej strony. Wybrałam takie dwa arkusze papieru, przyklejam. Oczywiście one mogą być dowolne, nie muszą to być dwie warstwy, dwukolorystyczne z dwóch arkuszy, może to być jeden, akurat wybrałam taki, żeby też się coś fajnego działo, a kwiatki nawiązują do przodu, tak samo ten dolny pasek w paski również jest widoczny na okładce, więc super mi się spasowało. Tą karteczkę, którą właśnie Wam pokazywałam, to jest miejsce na życzenia i to jest właśnie wykrojona karteczka wykrojnikiem, ale oczywiście możecie to po prostu obciąć nożyczkami. Troszkę było mi tu pusto, więc zdecydowałam się na ptaszka, też go tuszuję i podklejam, aby coś takiego fajnego, fajny akcent dodać. I w zasadzie kartka jest gotowa, można ją złożyć. Znów coś mi tutaj brakowało. Właśnie, ona jest taka przestrzenna, tutaj ma taki pasek i coś właśnie mi tutaj brakowało. Normalnie bym pewnie użyła jakiegoś napisu, ale miałam takie gwiazdki i one też fajnie będą nawiązywać do tego, co jest na rysunku z wróżką, do gwiazdek, ponieważ mamy księżyc. I o, mamy taką kompozycję, ona jest taka w długość. Można tutaj dodać napis, pewnie bym tak zrobiła, gdybym wiedziała już, dla kogo ta kartka, można dodać na przykład imię. I zobaczcie, kartka składa się totalnie na płasko, więc można ją spokojnie włożyć do koperty. I tyle. Mam nadzieję, że tutorial był czytelny i zrozumiały. Jeżeli nie, piszcie w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Jeśli kartka Wam się podobała, napiszcie to w komentarzu. Czekam na wszystkie Wasze informacje i uwagi. Tak więc teraz mówię do następnego, do zobaczenia.